Ach, myślałem, że nigdy nie będę śpiewał na YouTubie, naprawdę. Raczej byłem przekonany o tym, ale to się dzisiaj zmieni. Zostałem nominowany, dziękuję bardzo, Palion i JJK. Pomagamy. Pierwsza linka w opisie: macie zbiórkę, a ja lecę się ośmieszyć. Pozdro. Bum, dzień dobry, to kolejny rapka leka. Gdy wychodziłem do sklepu, chciałem kupić litr mleka. Chodzę, patrzę, co się dzieje, jest wielka kolejka. Mówi do mnie ekspedietka, co pan chce, na co czeka. Co się stało, później ludzie to jakaś przesada Za mną gościu bez maseczki przez telefon sobie gada. Biorę mleko w łapy i ze sklepu szybko spada. Myślę sobie, co za człowiek, przecież tak nie wypada. Nie. Już w mieszkaniu i dokładnie ręce myję. Bez pomocy służby zdrowia nikt tu długo nie pożyje. Ręce umyte, teraz siadam przed komputer. Miałem pykać sukcesa, ale zercu mi się router. Co? Nie mam internetu, zaraz chyba złapię obie. Sypię płatki, wlewam mleko, taki obiad szybko zrobię. Zjadłem, widzę, ale jaja. Internet już działa, jednak zamiast.